Patrzę na skład komisji i widzę eurokomunizm w najgorszym wydaniu.
Polska to jest dumny naród. Ma prawo wybierać rządy takie, jakie uważa za stosowne. Dlatego nigdy nie pozwolimy, aby Polska była opluwana.
Komu pani służy, pani Ursulo? Na czyim pani jest pasku? Globalistów, chińskich lobbystów czy wielkich korporacji? Bo jedno jest pewne, nie są to Europejczycy i nie są to Polacy.
Oto siedziba Mordoru eurokołchozowego. To jest oczywiście taki Mordor na miękko, prawda?
Bardzo dobry, nowy czas. Gratuluję raz jeszcze pani przewodniczącej objęcia tej jakże kluczowej funkcji dla przyszłości Unii Europejskiej. Cieszę się na naszą współpracę.
Mimo że Ursula von der Leyen nie jest polskim politykiem, to każdego dnia podejmuje decyzje wpływające na życie każdego Polaka. Jest postacią wyjątkowo kontrowersyjną i przez lata jej obecności w polityce wzbudzała wiele kontrowersji, nie tylko przez to, jakie decyzje podejmowała, ale również przez liczne skandale i afery, które wokół niej wybuchały. Jest politykiem znanym z wprowadzania licznych ustaw i przepisów, które wprost uderzały w polską gospodarkę. Dzisiaj przeanalizujemy historię jej politycznej kariery, największe skandale oraz to, dlaczego tak często jej działalność jest sprzeczna z polskimi interesami.
From Mexico to Mercosur, from Switzerland to South Africa, from India to Indonesia, just to name a few. We have 76 trade agreements today, and the number is growing. We would welcome to count the US among them, and that is why we have put forward a 0 for 0 offer, zero tariffs on both sides of the Atlantic. We're ready to eliminate tariffs on industrial goods. And as you know, we are working intensively on a negotiated solution in the tariff question, a solution that is balanced, that is fair, that is mutually beneficial, and that strengthens both sides of the Atlantic. But if and where negotiations fail, we also will act, and that is the reason why we're currently consulting a possible rebalancing list. In other words, all instruments, all options stay on the table.
Ursula Gertrud von der Leyen urodziła się 8 października 1958 roku w Brukseli. Jej ojcem jest Ernst Albrecht, który był wysoko postawionym niemieckim politykiem reprezentującym Unię Chrześcijańsko-Demokratyczną, dzięki czemu młoda Ursula od najmłodszych lat obcowała z polityką. Przez charakter pracy swojego ojca w dzieciństwie obracała się głównie na salonach i wśród osób pochodzących z wyższych sfer. Przez to, w jakich warunkach dorastała, miała świetne warunki do kształcenia się, które niewątpliwie wykorzystała. Płynnie mówi po niemiecku, francusku i angielsku. W szkole miała wyjątkowo dobre wyniki. Początkowo nie planowała iść w ślady ojca, Dlatego wybierając kierunek studiów, nie zdecydowała się na wybór kierunku związanego z polityką i rozpoczęła naukę na kierunku archeologii. Jednak go nie skończyła, bo w 1977 roku porzuciła studia archeologiczne i rozpoczęła naukę ekonomii. Swoją edukację zdobywała na kilku różnych uczelniach, początkowo na uniwersytecie w Getyndze, ale po 3 latach nauki przeniosła się na uczelnię w Münster. Powodem przenosin była kariera polityczna jej ojca, a przeprowadzka wynikała z obawy o potencjalne ataki lewicowych organizacji terrorystycznych. Swoją karierę polityczną rozpoczęła na krótko przed zakończeniem studiów. Zdecydowała się iść w ślady swojego ojca i dołączyła do Partii Chrześcijańsko-Demokratycznej. Swoją aktywną działalność polityczną rozpoczęła jednak dopiero na koniec lat 90., kiedy objęła stanowisko radnej w regionie Hanower, gdzie zgodnie ze swoją edukacją zajmowała się sprawami społecznymi oraz zdrowiem. W późniejszym czasie pełniła tę samą funkcję w rządzie Dolnej Saksonii. Jej kariera polityczna zaczęła nabierać tempa dopiero w 2005 roku, kiedy objęła stanowisko w federalnym rządzie Niemiec jako minister do spraw rodziny, osób starszych, kobiet i młodzieży. Stanowisko to pełniła pod zwierzchnictwem Angeli Merkel. Podczas pełnienia tej funkcji wprowadziła zmiany w systemie wypłacania zasiłków rodzicielskich. W następnych latach pełniła różne stanowiska w rządzie Angeli Merkel. Przez 3 lata była ministrem pracy i spraw socjalnych. Później objęła stanowisko federalnego ministra obrony, stając się pierwszą kobietą w historii Niemiec na tym urzędzie. Następnym stopniem w rozwoju jej kariery było zostanie przewodniczącą Komisji Europejskiej, a o tym, że otrzymała to stanowisko, zadecydowały głosy, które oddali na nią politycy PiSu. Sam premier Morawiecki wypowiadał się o niej w bardzo ciepłych słowach.
Szanowni Państwo, chciałem z wielką otwartością przywitać panią przewodniczącą Komisji Europejskiej, panią Ursulę von der Leyen, z ogromną nadzieją na to, że właśnie w najbliższych latach będziemy wspólnie starali się tworzyć nowe otwarcie, budować Europę kompromisów, Europę o wspólnych płaszczyznach, o porozumieniu w bardzo wielu kluczowych tematach dotyczących handlu, energii, gospodarki, przyszłości, innowacji. Jesteśmy bardzo otwarci na wszelkie tego typu dyskusje i cieszę się, że pani przewodnicząca tutaj przyjechała do Polski, żeby o tym rozmawiać. Mamy oczywiście w agendzie, w planie dyskusję na temat personaliów, na temat kwestii obsady komisarza i jakie portfolio dla komisarza polskiego mogłoby zostać przyporządkowane. Oczywiście to w kontekście wszelkich innych wyzwań, o których na pewno będziemy dzisiaj również rozmawiać. A więc nowa kadencja dla instytucji europejskich, nowe idee, nowe otwarcie. Ja wierzę, że dla Europy będzie to bardzo dobry, nowy czas. Gratuluję raz jeszcze pani przewodniczącej objęcia tej jakże kluczowej funkcji dla przyszłości Unii Europejskiej. Cieszę się na naszą współpracę.
Sama określa się jako polityk o centroprawicowych poglądach, a najważniejszymi postulatami w jej polityce jest nacisk na większą integrację państw w ramach Unii Europejskiej. W jej opinii rozwiązanie to jest kluczem do rozwiązania większości problemów, które trapią stary kontynent. Mimo że sama określa się jako przedstawicielka prawej strony, to wiele jej projektów i poglądów wydaje się temu zaprzeczać. Ogromną wagę przywiązuje do rozwoju praw socjalnych oraz walki o równouprawnienie płci oraz mniejszości homoseksualnych. Jej poglądy społeczne kładą duży nacisk na pomoc socjalną. Była otwartą przeciwniczką rządów PiSu. W czasach, kiedy w Polsce rządziła ta partia, wielokrotnie krytycznie wypowiadała się o decyzjach podejmowanych przez nasze państwo oraz wielokrotnie próbowała wymusić na Polsce posłuszeństwo przy pomocy nakładania na nasze państwo różnych sankcji. W czasie swoich rządów wprowadziła wiele przepisów, które wprost uderzały w polski rząd oraz polskie interesy gospodarcze. Pierwszym kryzysem w kontaktach z naszym państwem była sytuacja mająca miejsce w 2021 roku, kiedy Europejski Trybunał Sprawiedliwości nałożył na Polskę karę za niewstrzymanie wydobycia węgla brunatnego w kopalni Turów. Kara ta opiewała na absurdalnie dużą kwotę 500 tysięcy euro za każdy dzień wydobycia. Ursula von der Leyen była jednym z polityków oczekujących natychmiastowego zakończenia prac wydobywczych na terenie kopalni, nie zważając na to, że groziłoby to zagrożeniem dla energetycznego bezpieczeństwa Polski oraz likwidowało tysiące miejsc pracy. W czasach rządów PiSu wprowadziła również system nazywany przez europejskich polityków jako pieniądze za praworządność, który polegał na przerwaniu wypłat Polsce pieniędzy pochodzących z unijnego budżetu. Przerwanie wypłat tych pieniędzy było tłumaczone jako kara nałożona na Polskę za nieprzestrzeganie zasad praworządności. Przedstawiciele ówczesnego rządu określali tego typu praktyki, nazywając je ingerencją w wewnętrzne sprawy Polski. Była to próba osłabienia nieprzychylnego Unii Europejskiej rządu i próba nacisku na zmianę władzy w naszym kraju. Praktyki tego typu nie są czymś nowym. W ostatnim czasie byliśmy świadkami sytuacji, gdy unijni politycy w Rumunii nie dopuścili do wyborów nieprzychylnego im polityka, powołując się na takie same przesłanki, jakich użyto przeciwko kandydatom w Polsce. Tego typu metody są wykorzystywane również przeciwko politykom najważniejszych państw w Unii Europejskiej. Kolejnym dowodem na to, że największym wrogiem rządów Ursuli von der Leyen są politycy o prawicowych poglądach, jest sytuacja, która miała miejsce we Francji, gdzie aresztowano Marine Le Pen.
Chcecie poznać najbardziej niedemokratyczną i niepraworządną instytucję w Unii Europejskiej? To jest właśnie nowa Komisja Europejska, której szefem po raz kolejny będzie Ursula von der Leyen. Komu pani służy, pani Ursulo? Na czyim pani jest pasku? Globalistów, chińskich lobbystów czy wielkich korporacji? Bo jedno jest pewne, nie są to Europejczycy i nie są to Polacy. Europa, którą pani tworzy, to kontynent hipokryzji i udręki dla zwykłego człowieka. Olbrzymie ceny energii, zakaz wjazdu samochodów do miast, kobiety i dzieci będące ofiarami imigrantów, którym opłaca pani hotele i zasiłki z naszych pieniędzy. Na komisarza do spraw imigracji wybrała pani kogoś, kto kompletnie nie ma pojęcia na temat funkcji, jaką będzie sprawował. Patrzę na skład komisji i widzę eurokomunizm w najgorszym wydaniu. Zielone szaleństwo, zero konkurencyjności, dożynanie rolnictwa umową z Mercosur, ograbianie nas z tożsamości narodowej. To skończy się katastrofą. Zamiast zerowych emisji będziemy mieli zerowy wzrost gospodarczy. Papierowe słomki i nakrętki przymocowane do butelek to jest pani plan na Europę. Dziękuję.
Von der Leyen w 23 roku jawnie wspierała rząd Donalda Tuska, a kiedy koalicja wygrała w wyborach parlamentarnych, wyraziła pełne wsparcie dla działań polskiego rządu i ogłosiła, że jest to nowe otwarcie dla kontaktów z Polską.
We are proud of Donald Tusk for bringing the rule of law back.
Jesteśmy dumni z Donalda Tuska, że przywrócił w Polsce praworządność.
Rząd Donalda Tuska zacieśnił swoje relacje z Unią Europejską, godząc się na wiele unijnych projektów. Ze skutkami tej inicjatywy Polacy borykają się do dzisiaj. Jednym z największych skutków był znaczny wzrost cen energii w Polsce, który był wyjątkowo dotkliwy dla osób prywatnych, ale również dla małych firm i przemysłu. Znaczny wzrost cen doprowadził do zamknięcia wielu małych przedsiębiorstw, a w efekcie do zniknięcia wielu miejsc pracy. Wprowadzony przez Unię Zielony Ład był również ciosem dla naszego rolnictwa, które od teraz musiało spełniać wiele restrykcyjnych norm, zmniejszając konkurencyjność tej gałęzi polskiego przemysłu na arenie międzynarodowej, co doprowadziło do głośnych protestów rolników. Mimo że przekonywano, że Zielony Ład będzie opłacalny dla wszystkich, to realnie wspierał on głównie niemieckie przedsiębiorstwa. Nie dziwi więc fakt, że obecnie jest szeroko krytykowany przez prawą stronę dyskursu politycznego. Obecnie największym wrogiem Ursuli von der Leyen są osoby niezgadzające się na wprowadzenie unijnych dyrektyw. Nie dziwi więc, że wspiera lewicowe oraz liberalne ugrupowania w Polsce, ponieważ jeśli one będą utrzymywały się u władzy, to bez żadnego sprzeciwu będzie mogła wymuszać na nas przyjmowanie korzystnych dla Niemiec przepisów, takich jak Zielony Ład.
Europe cannot control dictators and demagogues across the world, but it can choose to protect its own democracy.
Europa nie może zgadzać się i nie może pokonać dyktatorów na całym świecie, ale może wybrać ochronę własnej demokracji.
Europe cannot determine elections across the world, but it can choose to invest in the security and defense of this continent.
Europa nie może determinować wyników wyborów na świecie, ale może wybrać inwestycje w bezpieczeństwo i obronę tego kontynentu.
Europe cannot stop change, but it can choose to embrace it and invest in a new age of prosperity and improving our quality of life.
Europa nie może powstrzymać zmian, ale może wybrać skorzystanie z tych zmian i inwestowanie w nową erę prosperity i poprawy naszej jakości życia.
But, honourable members, for us to choose will be prosperity and competitiveness.
Naszym pierwszym priorytetem będzie dobrobyt i konkurencyjność. Nasza konkurencyjność wymaga silnego wzmocnienia.
Needs a major boost. The fundamentals of the global economy are changing.
Fundamenty gospodarki światowej się zmieniają.
Those who stand still will fall behind.
Ci, którzy stoją w miejscu, zostaną w tyle.
Those who are not competitive will be dependent.
Ci, którzy nie są konkurencyjni, będą uzależnieni.
So the race is on, and I want Europe to switch gear.
Wyścig trwa i chciałabym, aby Europa zmieniła bieg.
And this starts with making business easier.
Von der Leyen podczas swojej kariery politycznej musiała zmagać się z wieloma kontrowersjami, które często wprost odnosiły się do zarzutów o korupcję. Gdy pełniła funkcję ministra obrony, wybuchła afera konsultingowa. Miała ona wydawać miliony euro na zewnętrznych konsultantów i doradców, często z pominięciem przetargów oraz w sytuacjach, które nie wymagały zatrudniania tego typu specjalistów. Krytycy zarzucali, że wiele firm było powiązanych z osobami z otoczenia von der Leyen lub z nią samą. W sprawie tej przeprowadzono śledztwo, w którym ukazano wiele uchybień. Mimo że śledztwo dowiodło, iż von der Leyen dopuściła się defraudacji unijnych pieniędzy, nie postawiono jej z tego tytułu żadnych zarzutów, a sama zainteresowana nie poniosła żadnych konsekwencji z wyjątkiem tych wizerunkowych. W ostatnim czasie na jaw wyszły kolejne kontrowersje związane ze szczepieniami zamówionymi od firmy Pfizer. Dziennikarze New York Times doszli do informacji, że von der Leyen wymieniała się SMS-ami z prezesem tego przedsiębiorstwa. Podczas negocjacji zawyżała w górę ceny szczepionek. Jeśli jesteś stałym widzem tego kanału, to temat ten może wydać ci się znajomy, a to dlatego, że już ponad 2 lata temu informowaliśmy naszych widzów o nieprawidłowościach dotyczących zakupu szczepionek. Już wtedy wiedzieliśmy, że nasza dzisiejsza bohaterka negocjowała cenę leku w górę. Początkowo miały one kosztować 15 euro, ale von der Leyen podbiła tę cenę do 18 euro. Wszystkich widzów, którzy nie są zaznajomieni z tematem, zapraszam do zapoznania się z filmem, do którego link znajduje się w opisie. Mimo że zarzuty wydają się poważne, to jest ogromna szansa, że tym razem przez naciski jej politycznych przeciwników oraz fakt, że jej pozycja polityczna jest znacznie słabsza niż była jeszcze parę lat temu. Dlatego jest duża szansa, że sprawa nie rozejdzie się po kościach i von der Leyen poniesie konsekwencje. Co sądzisz o obecnej polityce Unii Europejskiej i o tym, w jaki sposób na przełomie lat próbowali wpływać na polską politykę? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Dziękuję, że dotrwałeś do końca tego materiału Pamiętaj, żeby polubić ten film, jeśli chcesz widzieć więcej takich materiałów. Do następnego.
No i spójrzmy na profil korupcyjny pani von der Leyen, bo on jest jeszcze bogatszy.
Witold? No właśnie.
Bo poza tym, że jako minister obrony narodowej narobiła nieścisłości w kasie, tak to <laughs> nazwijmy, to była rozgrywka, rozgrzewka. Przecież potem była pandemia i pani von der Leyen prowadziła nieprzejrzyste rozmowy z prezesem Pfizera Albertem Bourlą, wymieniając prywatne e-maile, z których nie chce się w ogóle wyspowiadać, a podpisała kontrakty na miliardy euro.
No po 11 dawek dwudawkowego specyfiku na łebka wszystkich obywateli Unii Europejskiej.
Tak.
To jest prawdziwa niemiecka zapobiegliwość.
Jest interes.
My jesteśmy
No a teraz będzie kulminacja, bo przy zbrojeniach można 10 razy tyle jeszcze ukraść. I proszę sobie zdać sprawę z tego, że ci, którzy ukradną te pieniądze, będą prawdziwą elitą Europy.
Mhm.